Słuchaj, nie mieli jakichś obiekcji, no bo ty jednak trochę tego boksu liznąłeś, a tam generalnie są ludzie, którzy ze sportami walki nie zawsze mieli dużo do czynienia.
Ale nazywają się wszyscy sportowcami, a ja z kolei się nie
Ale wiesz...
Ale niektórzy, niektórzy wiesz, w parterze inne rzeczy robili, nie?
nazywam. To jest to.
<laughs>
<laughs> Ale pamiętajcie, zobaczcie, też jest pozytywna rzecz, że e, fame i, i jakby walki dla fame M M A sprawiają też to, że ci ludzie naprawdę się zmieniają, zaczynają naprawdę trenować. Nie mówię wszyscy, nie mówię tu ekstremalnie, ale też niektórzy przechodzą metamorfozy. Wiecie o, co, o czym mówię?
No ja uważam, że dużo tam osób przeszło metamorfozę, tak jak ja aż tak nie śledzę YouTube'a i tych y, wszystkich gwiazd, ale jak się czasem zainteresuję potem, jak, nie wiem, ktoś teraz jest taki pokładany i spojrzałem na przykład na niektórych, jak wcześniej swoje życie prowadzili, to aż sam się
Mhm.
Zobacz, na, na bonusa zobacz, nie?
dziwię. No nawet, bo, nawet bonus, no.
Bonus się odkręcił.
Tylko bo bonus akurat zawsze był pozytywną postacią, czy on przegrywał, czy nie, a i tak się zmienił, nie?
No.
Gdzie, no, no.
Ale on tam schudł, nie? Chyba z czterdzieści kilo, nie wiem ile dokładnie, ale no wziął się za siebie, więc to jest akurat taki...
Bo ponoć pierwszy raz do tej walki z Najmanem ponoć pierwszy raz trenował, bo wcześniej do wszystkich swoich walk ponoć nie trenował, tylko mówił, że trenował, ale nie, ale nigdy nie trenował.
Walczył w Norwegii w M M A przecież. <laughs>
No dobrze.